Cześć! Konstrukcją, którą dla Was dzisiaj przygotowałem, jest ten przepiękny abus. Jest to model 88/50. Nie wiem, czy to będzie widać, bo on się tutaj dość ładnie mieni w swoim szczotkowanym body. Ale do brzegu. Jest to model, z którym się dzisiaj zmierzymy, oczywiście próbując sprawdzić jego odporność na pikowanie. Jest to abus 88/50, tak jak Wam powiedziałem, z rdzeniem typu Plus Core, abus Plus Core. To jest praktycznie, można powiedzieć, ten sam rdzeń, który znajdziecie w granicie, a właściwie odwrotnie, w granicie znajdziecie ten sam rdzeń, który możecie znaleźć w tej wersji 88/50. Czyli jest to rdzeń, który posiada 9 dysków i prawdopodobnie są tam dyski motylkowe, znaczy prawdopodobnie na pewno są dyski motylkowe, które w tym momencie reprezentują rdzenie plus, typu plus. Z reguły jest to pierwszy i z reguły jest to ostatni dysk. Jeżeli chodzi o tą kłódkę, kłódka sama jako kłódka jest wykonana w tym momencie z mosiądzu. Body jest mosiężne, to które tutaj widzicie. Ono jest szczotkowane i dodatkowo jeszcze pochromowane. Naprawdę wygląda to, zobaczcie zresztą sami, no wręcz przepięknie. Jest to, można <laughs> powiedzieć, prawie że dzieło sztuki małe. Sama szekla, którą tutaj macie, szekla jest hartowana, jest wykonana z hartowanej stali. Już Wam pokażę, jaką ona ma grubość, bo chyba tego nigdy, nigdy nie sprawdzałem nawet. Już sobie tutaj wjedziemy. O, proszę bardzo, 9,26 to jest jej pełna grubość. Tak, tutaj nie ma w tym momencie żadnych zmian. Jeżeli chodzi o tą szeklę, jest ona oczywiście bardzo grubym kawałkiem stali nierdzewnej, przepraszam, hartowanej, tak jak widzicie. Także na pewno będzie znacznym przeciwnikiem, jeżeli chodzi w tym momencie o jej cięcie czy tam rwanie. Jeżeli chodzi o sam rdzeń, tak jak Wam powiedziałem wcześniej, jest to rdzeń dyskowy. Dysk, no tutaj akurat zobaczycie prawdopodobnie tylko spinner, który jest tam chyba bodajże 3 mm grubości. Dodatkowo macie tutaj w tym momencie kołnierz, czy tam taką rozetę służącą do przeciwdziałaniu wyrywania rdzenia. To jest tutaj, <laughs> no można powiedzieć, naprawdę spory też kawałek stali. Myślę, że on będzie miał około centymetra grubości, ale sobie przyjrzymy się dokładniej oczywiście tej rozetce w momencie guttingu. Jeżeli chodzi o samo działanie, już Wam pokazuję samo zabezpieczenie. No tutaj już widać po szekli, mamy do czynienia z kulkami, które są tutaj w środku. No z drugiej oczywiście w tym momencie nie jesteśmy w stanie podejrzeć. Tam w środku na dole, nie wiem, czy będzie widać, macie śrubę krzyżakową, czyli tak zwany Phillips screw, który blokuje nam możliwość odkręcenia w tym momencie tej rozety. No jak widzicie, ten rdzeń działa w 100% fajnie. Bardzo, bym powiedział, precyzyjnie. Jeżeli chodzi o masę tej kłódki, zobaczycie ją za chwileczkę na ekranie.
No jak widzieliście, nie jest to wcale taki lekki kawałek mosiądzu, jest to naprawdę fajnie, fajnie wykonany egzemplarz. Abus wycenia ją sobie tutaj w tym momencie na 8 w swojej skali. Granit oczywiście ma 10, ale 8 tutaj ze względu na to, że po pierwsze body nie jest wykonane ze stali hartowanej, w ogóle nie jest wykonane ze stali, tylko z mosiądzu. No i dwa, tutaj kolejna sprawa to jest po prostu to, że nie mamy ochrony po prostu zwyczajnie szekli. Mam na myśli tutaj gardę, dlatego tutaj w tym momencie łatwiej jest do niej dojść, że tak powiem, i no w związku z tym mamy tutaj tą ocenę lekko niższą. Aczkolwiek jest to oczywiście bardzo fajna kłódka, która się spisze doskonale, doskonale przy zastosowaniu, że tak powiem, jakiś tam przy średnich zabezpieczeniach, przy zabezpieczeniach średniej wartości, bo tutaj ona jest do tego jakby przeznaczona. Abus twierdzi, że do wyższych, aczkolwiek ja bym prywatnie ją wrzucał w tym momencie w średnie zabezpieczenia. Wybaczcie, ja sobie ją owinę. Tutaj mam specjalny fragment gumy, który <laughs> zastąpiłem na te taśmy nieszczęsne, które miałem ostatnio tym kawałkiem. No z racji tego po prostu, że no nie chciałbym po prostu, żeby się ten egzemplarz zniszczył, ponieważ jest to on oczywiście w mojej kolekcji. Nie był jeszcze nigdy gatowany do tej pory, dlatego dzisiaj będziecie świadkiem po raz pierwszy. Zresztą ja również, bo do tej pory jeszcze nie gatowałem nigdy rdzenia w tym momencie plus core. No nie było po prostu zwyczajnie okazji. Wkręcę go sobie w ten uchwycik. Jeszcze raz Wam pokażę. W pełni, tutaj w tej chwili się szekla otworzyła. Jest w pełni zamknięta, w pełni zabezpieczona. Dlatego tutaj, no niech zostanie sobie w tym uchwycie. No nie przedłużając, przejdźmy sobie oczywiście do narzędzi, którym się dzisiaj będziemy posiłkować. Nasz obracacz dysku, w tym momencie to jest oczywiście napinacz do można powiedzieć, tubular locków, z którego ja korzystam. Wsadzamy go oczywiście do środka, obracamy wszystkie dyski, jak wiecie, w prawo. Maksymalnie chodzi o to, żeby się nam oparły o sidebara. To jest tutaj bardzo istotna kwestia. Jeżeli chodzi o nasze główne narzędzie RWB Custom Picks, narzędzie zrobione na zamówienie, specjalnie <laughs> do otwierania tego typu konstrukcji generalnie. Rewelacja, moim zdaniem chyba najlepsze narzędzie obecnie na rynku. Jeżeli chodzi o kłódkę, oczywiście sprawdźmy sobie, szekla jest w 100% zamknięta. Także nie przedłużając, umieśćmy sobie narzędzie w środku. Ja sobie tutaj umieszczę, o, zwróćcie uwagę, ile się obraca jeszcze dysk motylkowy. Naprawdę parę stopni to było. Także ja sobie sprawdzę od razu, ponieważ napinamy z dysku pierwszego, sprawdzę nasz dysk numer 2. O, on binduje teraz na pewno. Ładny klik. Drugi ładny klik.
Zdecydowanie trzeci, tu jest bramka, na pewno jest to luźna bramka. Także podejrzewam, że to jest nasz True Gate. No już będziemy poprawiać za chwileczkę. Dysk numer 3. Zdecydowanie kliknął i tu mam wrażenie, że jesteśmy w bramie. Dysk nasz numer 4. O, ładne kliknięcie. Drugie. Zdecydowanie tu jest luźniej, to będzie nasza bramka. Kolejny dysk numer 5. Tutaj mam wrażenie, że jesteśmy w bramce. Dysk numer 6 jest dyskiem zerowym, z którego będziemy napinać zresztą później przy cofaniu tego motylka, także jego zostawimy w spokoju. Dysk numer 7. O, delikatnie klik. Kolejny bardzo lekko wyczuwalny. O, i tutaj było wyraźniej. Zdecydowanie jesteśmy chyba w bramce. Dysk numer 8 jest oczywiście dyskiem zerowym i 9 jest motylkiem, dlatego zresztą sprawdźmy sobie, może się generalnie, ale nie, to nie będzie to. Dlatego wróćmy sobie do początku. Jeszcze raz. Dobra. Sprawdzam nasz dysk numer 2. On jest dobrze ustawiony. Nasz dysk numer 3 również sprawia wrażenie dobrze ustawionego. Nasz dysk numer 4. O, zdecydowanie kliknął w tej chwili. Jeszcze bardziej nas popuścił tutaj na tym motylku. Nie wiem, czy widzieliście sam ten ruch rdzenia. No ja stawiam na to, że tu jesteśmy na pewno w prawdziwej bramie, bo on był po prostu niedociśnięty. Kolejny dysk numer 5 sprawia wrażenie również ustawionego w sposób prawidłowy. Napnijmy sobie więc ten nasz dysk szósty. O, zdecydowanie w tej chwili tak, moi drodzy, proszę bardzo, wygląda otwarcie tej konstrukcji. No, po prostu trzymał nas jeden dysk, nie był dokładnie w bramie ustawiony. To jest jakby, no to się zdarza <laughs> zwyczajnie czasami. Ja sobie już wyciągnę tą naszą konstrukcję. Bardzo ładnie puknęła. Sobie ją wyciągnę z tej gumy tym razem. O, przejdźmy sobie może do uchwytu. Jeszcze nie będę ściągał, bo on się jeszcze przyda. Tam mamy śrubokręt krzyżakowy, tak jak mówiłem. Mam nadzieję, że tą śrubę się uda odkręcić bezinwazyjnie.
Tak wyszła. Tak wygląda ta śruba. Tu nie ma żadnych udziwnień. Ja sobie ją tutaj odłożę. Dobra. Wsadzę na razie tą konstrukcję jeszcze tutaj w ten uchwyt nasz. Oj, trochę mi się tutaj spaprała. No, może mi się to nie udać, bo ktoś mi się zaciął. Dobra, zobaczmy w takim razie nasz... Gdzie mam klucz w ogóle? No to trzeba jakoś otworzyć sprytnie. Ale to nie chce wyjść. Tam są jeszcze jakieś kulki, które coś tutaj blokują. O, zaraz, zaraz widzicie, uczę się z wami tutaj, bo nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy się tutaj dzieją w środku. Widzę, że są w środku kuleczki. Nie wiem, czy będziecie je w stanie zobaczyć. No, chyba nie. Ale są w środku kulki. Dlatego ja sobie pozwolę je jakoś tutaj wyciągnąć. No nie chcą dobrowolnie wyjść. Czy tu jest jakiś patent dodatkowy, którego nie znam? Czy na pewno nie znam oczywiście, bo to... No widzę, że są tam dwie kulki, które coś blokują. Ja sobie pozwolę tutaj pogrzebać pęsetą. Może się tutaj wyciągnąć jakoś. Ale chyba nie. No jeszcze muszę przyznać, że tak jak mówię, nie gatowałem tego zamka nigdy. Dlatego jestem tutaj troszeczkę zszokowany tym, co tu się dzieje. No, chyba mi się uchwyt zepsuł. Będę musiał kupić nowy. Bo już się chyba wyrobił. Momencik, odłożę na chwilę. Jeszcze musicie uświadczyć awarii uchwytu. No tak, wyrobił się. To już jest jego kres. Wszystko, co dobre, się dobrze kończy, ale niestety nie uchwyty. <laughs> Tak to działa. No dobra, ale to mniejsza z tym. Spróbujmy jeszcze raz sobie do tego podejść w sposób ludzki. Widzę, że te kulki jakoś tam blokują nas dalej.
Chociaż być może się uda to jakoś jeszcze odkręcić. Już może trochę wyszły. O! Obróciła się też nasza rozetka. Udało się. One muszą troszeczkę się wysunąć. Ten klucz jest specjalnie stworzony po to, żebyśmy mogli sobie tym kluczem tutaj pomóc troszkę. Po prostu idealnie pasuje nam do tych tutaj, <laughs> można powiedzieć, szczelinek, które producent zafundował, żebyśmy mogli sobie odkręcić ten zamek. Dobra. Ja sobie go tutaj pozwolę wyciągnąć, tą naszą rozetkę. Zwróćcie uwagę, o jakim my tutaj kawałku mówimy. To jest naprawdę no, rewelacja. Dodatkowo, o już sobie zaraz wam pokażę, tylko żeby nie zrzucić. Zwróćcie uwagę jeszcze tutaj na sprężynę. Bo mamy po prostu sprężynkę zrobioną, no można powiedzieć, z prostej blaszki. Jej zadaniem jest tutaj w tym momencie dociskanie tych dysków jeszcze dodatkowo, co ma utrudnić po prostu pikowanie i spowodowanie tego, że będziemy czuli bardzo niewielki, można powiedzieć w tym momencie feedback. Także tutaj sobie przechodzimy do początku. To jest nasz spinerek. Tak jak Wam powiedziałem, za 3 mm grubości. Ja sobie go tutaj odłożę od razu. No i mamy nasz pierwszy dysk, oczywiście. Tym razem jest to dysk motylkowy. Specjalnie go wyciągam. Zwróćcie uwagę jego kształt. On nie jest dyskiem prostokątnym, a jest dyskiem zdecydowanie w tym wypadku profilowanym na klepsydrę. To będzie nasz pierwszy motylek. Idziemy dalej. Oczywiście spacerek, to tutaj nie ma sensu się nim zajmować jakoś. Spacerek jak to spacerek, ale wyszedł mi z kolejnym dyskiem. Także sobie tutaj to odłożę. Dysk numer 3. Dysk numer 3. Zdecydowanie zwróćcie uwagę, macie tutaj dwa falsegate'y. A to jest bardzo, dość, bardzo ciekawe, te takie małe nacięcia to są falsegate'y. Duże u góry jest prawdziwym falsegate, prawdziwym truegate'em, przepraszam. Oczywiście spacerek. O, troszeczkę się tutaj coś posklejało. Wydaje mi się, że lubrykant, który został zastosowany przez producenta, działa. Już sobie to próbuję podważyć. Dobra, ten nasz spacerek wyszedł z dyskiem kolejnym, ale spacera odrzucimy. No spacerek, tutaj oczywiście nie ma żadnych wodotrysków. O, dobra, szczepił mi się teraz z kolejnym dyskiem tutaj. Skorzystam tutaj, można powiedzieć, jeszcze raz z tacki od kolegi z kanału Bez Klucza. Naprawdę rewelacyjna tacka, jeszcze raz dziękuję.
Kolejny nasz dysk, to jest dysk numer 3. Tu też mamy nasze false gate'y. Dwa dokładnie i jeden true gate. Z tego wyciągnę. Nasz kolejny spacerek. Oczywiście tu nie ma żadnych udziwnień, dlatego sobie to też wyciągniemy. Kolejny dysk. Oczywiście też z false gate'ami i true gate'ami. Nasz kolejny spacerek w tym wypadku. O dobra, spacerek spadł, to zaraz go sobie podniosę. Kolejny dysk. Również możecie zobaczyć false gate'y i true gate. Oczywiście zobaczycie to wszystko za chwileczkę w podsumowaniu na lepszej fotografii, także tutaj to nie jest problem. Kolejny spacerek. Tu sobie wyciągniemy jeszcze nasz kolejny dysk. No to znowu wyszedł ze spacerem, ale to nic. Kolejny dysk, oczywiście true gate i false gate'y. Ta. Tym razem dysk mi spadł dla odmiany. Dobra, ale zaraz go podniosę. Wybaczcie tutaj tą oczywiście dezorganizację. Dzisiaj po prostu przemeblowywałem wszystko w ciężarówce i troszeczkę rzeczy mi tutaj zniknęło. Spacerka znalazłem. Tak jest. I znalazłem naszą śrubę, która też wcześniej spadła, ale dysk gdzieś się tutaj podwinął, widzę. Dobra, do dysku wrócimy za sekundę. Wyciągnijmy sobie najpierw całą tą resztę. Kolejny dysk. Oczywiście True Gate, False Gate'y. Oczywiście spacerek, także tutaj no samego rdzenia nie będę wyciągał, bo później muszę jeszcze ten nasz actuator zrobić, a to by było coś, czego bym nie chciał dzisiaj już więcej wyciągać bez uchwytu, bo później to muszę poskładać do kupy, że tak powiem. Kolejny nasz dysk. Zwróćcie uwagę, to jest ósmy, również false gate'y i również true gate. Oczywiście. I oczywiście spacerek, bo przecież to jest obowiązkowy plan, punkt planu. Już go wyciągam. No tutaj ten cały rdzeń oczywiście można sobie wyciągnąć. To jest jakby tyle łatwe, że to jest modułowy po prostu, modułowy patent po prostu, który ABUS stosuje przy produkcji. Tu jest nasz dziewiąty dysk, zwróćcie uwagę, również motylek, również klepsydra.
Jeżeli chodzi o nasz środek, tu oczywiście z prawej strony mamy sidebar, który wpada nam w ten najgłębszy groove, w tego Trugate'a. On idzie tutaj przez całą długość, nie wiem, czy to będzie widać. A tak, będzie widać. Idzie przez całą długość. W środku już nie ma nic, moglibyśmy cały ten box z cylindrem wyciągnąć. Tam mamy dostęp po prostu do aktuatora w środku, ale ja sobie tutaj to odłożę i postaram się jeszcze znaleźć, moi drodzy, proszę Was o chwilę cierpliwości. Po prostu tutaj w tym momencie ten ostatni dysk, bo to jest jak zawsze najbardziej kłopotliwa historia. Mam tutaj ekstra światło, jeszcze którym sobie poświecę. Dobra. Nie mógł polecieć daleko, także to będzie sekunda. Tym razem. No jednak uciekł bardziej niż myślałem. To jest co najmniej podejrzane, gdyż zniknął w sposób co najmniej... A jest, znalazłem, dobra. To właśnie jest tak, jak się w tej ciężarówce nieszczęsnej po prostu robi tego typu aktywności, to <laughs> tak to po prostu się dzieje. Tutaj jest nasz ostatni dysk, uciekinier, również jak widzicie, false gate'y i true gate. Ja sobie go tutaj odłożę. I już Wam pokazuję nasze gutsy, żeby mi to nie uciekło. Proszę bardzo. Tak wygląda nasz pełen gutting. To jest ABUS 88/50 z rdzeniem ABUS plus Core. Oczywiście za chwileczkę zobaczycie całość w podsumowaniu na naszej fotografii. Na samym końcu będziecie mogli się bardziej przyjrzeć. Ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli uważacie, że odcinek się Wam podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Subskrybujcie. Jeżeli są jakieś pytania, oczywiście komentujcie. Zapraszam. Trzymajcie się. Hej!